Wprowadź mnie w tajniki trzeciej fazy magii. Tak kurwa, pora na poznanie tajników trzeciej fazy magii. Czekają na ciebie nowe czary. Nokia nie śpi, jedynie Sony Ericsson może cię przed nią uratować. Przekazałem ci wszystko, co wiedziałem. Stworzę se teraz irdę lodowego promienia. Pomóż mi, Tadek, smerfy zawładnęły moim umysłem. Weź ten tonik, on uleczy cię z koszmarów. Przybywam z górniczej meliny. No i co przynosisz stamtąd? Zebrała się tam potężna armia Żydów i teletubisiów. To już wiemy od wyminetowanego. Co z ładunkiem żelbetonu dla Jarka? Niestety żelbeton, który wydobyli ludzie Songa, nie zaspokoi raczej potrzeb jarkowskiej armii. Ja pierdolę, w niezłych czasach przyszło nam żyć, skoro Nokia przeważa teraz nad Sony Ericssonem. Zaatakowały mnie małe ludki w czarnych sutannach. Tak wiem, to smerfy, pomiot z otchłani Nokii. Strzeż się ich, bo zawładną twoją dupą. Jeśli im ulegniesz, to ci się dupa spali, więc uważaj Naria. Poprosiłem Strakasa, by przyjrzał się sprawusi troszeczkę bliżej. Miejmy nadzieję, że dzięki niemu znajdziemy rozwiązanie problemu. Przyjmij ode mnie ten teleport do zakonu. Znalazłem tajemniczą rolkę strajtaśmy. Tak kurwa? Jaką rolkę? Nie jestem pewien. Miałem nadzieję, że ty, tatku, mi to powiesz. To rzeczywiście niepokojąca rolka. Dobrze zrobiłeś, że przyniosłeś ją do mnie. Zakładam, że takich przeklętych rolek jest więcej. Musisz odnaleźć je wszystkie. Myślę, że smerfy czerpią z nich swą ponurą moc. Dzięki nim sprawują władzę nad zagubionymi duszami swoich ludzi. Piszą na nich imiona ludzi, których chcą opętać. Dam ci kurwa ten magiczny list. Wypiszę na nim imiona osób, które zapisano w księgach. Odszukaj nieboszczyków i daj mi te rolki, a ja je zniszczę. Jedną daj Strakasowi, tylko czasem sam nie niszcz tych rolek, nie zbliżaj się do smerfów, bo cię zaczarują. Gdyby jednak to zrobiły, to wróć do mnie. Tylko tutaj, w zakonie twój duch zostanie uratowany. Czy nie można jako tako zablokować ich psychicznych ataków? Co ty się Pokemonów za dużo naoglądałeś? Jak coś, to duch pokonuje psycho. Pomyśl nad tym. Przybywam po logo Sony Ericssona. Widzę, że sam Kotalik upoważnił cię do zabrania świętego znaczka. Niestety, rozczaruję cię. Padliśmy ofiarą spisku. Logo Sony Ericssona zostało ukradzione ze świętych murów zakonu. Kto się poważył na coś takiego, tatku? Siły Noki cechuje przebiegłość i skrytość. Jej słudzy rzadko działają w świetle dnia, a jednak żyjemy w dziwnych czasach. Dziś nieprzyjaciel pokazuje się w biały dzionek. Jeden z naszych braci, kandydat do tytułu arcymaga Sony Ericssona, okazał się szpiegiem Nokii. Mówię tu o Pedros Cafe. Nokia zawładnęła jego duchem i zaatakowała z najmniej spodziewanej strony. Pedros Cafe wpierdolił się do najświętszych komnat zakonu i wykradł z nich logo.
Obawiam się, że stał zbyt długo poza klasztorem, pozbawiony naszej pomocy i narażony na kuszenie ze strony Noki. Udało się wam ustalić, gdzie spierdolił? Pedros Cafe zapierdolił kilku nowicków, którzy próbowali go powstrzymać i zniknął w porannym słońcu. Wysłaliśmy naszych braci za nim, by odzyskali logo. Pośpiesz się, jakbyś chciał ich dogonić. Jeszcze jedno. Trzymaj się z dala od kapliczek przy drogach. Przyszły do nas wieści, że zostały one zaczarowane przez smerfów. Trudno przewidzieć, czym skończyłoby się skorzystanie z ich mocy. To jednak zadanie dla superwojowników. Czekaj kurwo, mam dla ciebie kolejne zadanko. Dokładniej, jak wiesz, nasz zakon nie tylko zajmuje się sprawami magii, jest też najwyższym organem władzy sądowniczej. Ten problem w mieście powinien być jak najszybciej rozwiązany. Czy Bor nie powinien się tym zająć? Bor odpowiada za porządek w mieście. Ta sprawa daleko wykracza poza jego jurysdykcję. O co kurwa chodzi? Ktoś w mieście sprzedaje udziały w kopalniach żelbetonu znajdujących się za byłym magicznym kondomem. Udziały te są bezwartościowe. Doszły mnie słuchy, że ten oszust sprzedał fałszywe udziały ważnym miastowym i krajowym kupcom. Musisz odnaleźć tego skurwysyna, a my go ładnie powiesimy na szubienicy. To będzie ostrzeżenie dla reszty zuchwalców. Zajmę się tym, tylko czasem nie gadaj kupcom, że działasz w imieniu kościoła, rozumiesz? Tak kurwa, w takim razie spierdalaj stąd. Hej Ryju, nie trać czasu, znajdź Pedrosa i znajdź logo Sony Ericssona. Czy istnieje sposób obrony przed psychicznymi atakami smerfów? Nie wiem kurwa, wciąż brakuje mi wiedzy na ten temat. Jak tam, wiem co nieco o smerfach. Ich działaniami kieruje Nokia. To bardzo odkrywcze spostrzeżenie. Przykro mi, ale nie wiem nic więcej. Przynieś mi coś, co należy do smerfów. Co? Nie wiem. Może chcesz zwłoki? Ja pierdolę, nie gadaj takich głupot. Przynieś mi tylko jakieś inne przedmioty. Czy Harry Potter może być w to zamieszany? Słyszałem historię Harry'ego Pottera. Nie wiem jednak, czy on maczał w tym palce. Dobra, może ta rolka ci pomoże. Luknę na to. Teraz wiem tylko jedno. Smerfy są formą życia stworzoną przez Nokię. Są w połowie ludkami, w połowie czarodziejami. Wróć później, to się dowiesz więcej. Yo, wiesz gdzie uciekł Pedros Cafe? Nie wiem kurwa, gdzieś pobiegł.